Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj oglądniemy sobie topowego gracza na Mo, ale jeszcze przed samym odcinkiem, jeżeli chcecie więcej odcinków z podglądania właśnie topowych graczy, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał. Ja już was tutaj zapraszam do oglądania. Zobaczymy sobie właśnie, jak Vital Shark wbija tutaj 30 tysięcy pucharów na jednej postaci na Mo. Aktualnie gra, także my sobie sprawdzimy jego profil w tym czasie. Ma tutaj aktualnie 141 670 pucharów, 108 tysięcy trójek, także sporo tutaj sobie nawbijał. No i przechodzimy do postaci i ukazuje nam się Mo, na którym aktualnie jest 29 093 puchary i właśnie teraz sobie tutaj go wbija, więc my sobie go, można tak powiedzieć, podglądniemy. Zagra sobie tutaj z Alexem i jeszcze z jakimś tutaj ziomkiem, nawet nie wiem, co to jest za nick, nie wiem, jak to przeczytać, no ale w takim teamie będzie grał tutaj Alex. 100 tysięcy pucharów, 69 tysięcy trójek. No i on tutaj ma Shade'a prawie na 6 tysięcy pucharów. Jak wcześniej właśnie patrzyłem, to tutaj Alex gra teraz z Shade'em, właśnie tutaj z Vitalem, także zaczynamy sobie pierwszą gierkę, kliknijmy oglądaj. Mamy tutaj prawdopodobnie już pierwszą bramkę, także akurat szybko im tutaj poszło z tą pierwszą. I tak jak mówiłem, tutaj Alex gra Shade'em, ziomek jeden gra z Surge'em, no i Vital gra Mo, tylko on się tutaj cały czas kręci. Nie wiem, czy tutaj widzowie się nie trafili jacyś, ale wiadomo, oni tutaj czasu nie chcą tracić i od razu ładują drugą bramkę, więc no tutaj akurat meczyk mega łatwy, bez oporu im poszło, bo chyba widzowie się trafili albo po prostu tutaj oddali. Vital cały czas tutaj dostaje +1 pucharek, oczywiście do tego mamy zwycięską pasę. Zgaduję, że ma tutaj wygrane 5 meczy. Tak ogólnie zauważyłem, że tutaj Vital co dzień, że tak powiem, tysiaka wbija, bo wczoraj patrzyłem, miał 28 tysięcy pucharów, a się wbijał sobie wyżej, no aktualnie ma 29, także no ostatnia prosta do 30 tysięcy, a do końca sezonu nam tutaj zostało dokładnie 2 dni, 4 godziny, no na pewno mu się uda to wbić. To jest niemożliwe, żeby tutaj w 2 dni nie wbił 1000 pucharów na tej postaci, także na spokojnie sobie to wbije. I ciekawe, czy się zatrzyma właśnie na 30, czy będzie próbował jak najwięcej po prostu wbić. To oczywiście się okaże wszystko po zakończonym sezonie, jak tutaj mu wyjdzie właśnie to puszowanie. Teraz przejdźmy sobie do drugiej gierki. Trafili Franka, Baza i Rico. No tutaj Shade mega mocny. Zobaczmy, jak Alex ładnie czyści. Vital już tutaj zbliża się z piłką, no i będzie od razu 1-0. Spuszowani, można powiedzieć nawet przeciwnicy pokonani. Ziomek tutaj zultował, no to nie wyszło zdecydowanie. Surge weźmie piłkę, poda to do Vitala, no i Vital pusta bramka, jeszcze Alex tutaj przejął piłkę, bawią się chłopaki w podania, ale mamy drugą bramkę, no mega szybko te gierki idą, tutaj bez oporu bym powiedział, ciekawe, czy trafi mi się tutaj meczyk jakiś cięższy. No i trzecia gra przed nami, mam nadzieję, że tym razem trafi się jakiś cięższy meczyk, a nie tutaj ich zjadą bez oporu. No mamy Rico, mamy Baza oraz Mo.
No ale tak jak mówię, zobaczymy po prostu, jak ci gracze to zagrają. Wydaje mi się, że będzie jednak łatwy meczyk. No zobaczcie, Rico nie zrobił totalnie nic. Vital pokonuje dwóch, mają pustą bramkę. Kwestia czasu, żeby zdobyli właśnie tutaj pierwszego gola. No i chyba, tak jak mówiłem, będzie to łatwy meczyk. Rico nie robi nic, ogólnie cały ich team tutaj nie robi nic. No Bas zmisował ulta, także no niedobrze. Zobaczmy, no to jest kwestia czasu, żeby oni tutaj strzelili tą drugą bramkę. Tu mysza próbuje porobić, no i udało się tutaj pokonać Vitala. Alex już tym Shade'em mega, mega tutaj czyści. Mega też mocna postać, będzie strzał, jest strzał. Oczywiście Bas nie trafił ultem, no i 2-0. Vital jeszcze zdobywa star playera. Okej, następna gra, mamy Maisie, mamy Mortisa, który już zginął, no i jest jeszcze Shelka, która walczy tutaj z Vitalem. Maisie coś tutaj emotki jakieś wysyła, ale ginie, na spokojnie sobie ginie. Mortis się respi, ale nie jest w stanie tutaj ubić Vitala. Zresztą Vital na spokojnie sobie wchodzi z piłką do bramki. Wszystkie mecze jak na razie mega łatwe, bez oporu tutaj idą, także nic, tylko wbijać po prostu te puchary. Wiadomo, jeżeli przegra, no to dostanie minus 50, to już troszkę boli, no ale jak widzimy na razie wszystkie gry, które pokazałem, są mega łatwe, bez oporu to wbijają. Tutaj Maisie na dole coś próbuje, Vital movementuje, Alex już tutaj pomaga. Na spokojnie sobie tutaj Maisie ubili, no i Mortis wjeżdża. Podanie, a i myślałem, że będzie podanie do Surge'a, myślę, że on by to na pewno tutaj strzelił. Jeszcze podanie do Alexa, który zdążył tutaj strzelić drugą bramkę. Kolejny mecz przed nami, zobaczmy, na co tym razem tutaj grają. Już się władowało, no i mamy Piper, mamy Rico i mamy Mo. No Piper na tej mapce na Brawl Ballu, zobaczymy, jak sobie poradzi. Wydaje mi się, że tutaj główną rolę odgrywa jednak ten Shade. Ten atak to chyba jest z gadżetu, nie wiem, bo jeszcze tą postacią nie grałem, ale wydaje mi się, że z gadżetu, gdzie tutaj ma większy zasięg, mega dużo robi. No i mamy już 1-0, Piper już się denerwuje. Zobaczmy, o, zobaczcie, jak on wjeżdża w ogóle, on sam trzech tutaj porobi. Uda mu się? No dokładnie, oni tutaj mają takie loły, sam trzech tutaj Alex porobił, także no akurat tą postacią im tu idzie mega szybko i mega łatwo. W ogóle zobaczmy sobie, jak to wygląda właśnie na tych postaciach. Możemy sobie od razu zobaczyć Shade'a. Alex jest aktualnie pierwszy, 6000 pucharów. No a oczywiście Mo, tutaj jest deklasacja na Mo, 29 123 puchary. Drugi jest Yoshi, 6187, no także mówię, deklasacja. Przechodzimy sobie do następnej gierki, bo właśnie grają. Także odpalamy i zobaczmy, może teraz jakiś tutaj cięższy meczyk się trafi. Grają na Kenjiego, Dynamike'a i chyba Bibi tutaj jest, dokładnie, i Bibi. Także zobaczmy, już tutaj Alex podchodzi, Vital również idzie z piłką, będzie wjazd. No tutaj Bibi była w stanie jeszcze zabrać tą piłkę i przerwać ten atak. Podanie do Alexa, który ma pustą bramkę.
Jeszcze sobie tutaj na spokojnie czeka, bawi się oczywiście, no i ładuje pierwszą bramkę. Nie wiem, czy tutaj dla Vitala jest to dobre, że tutaj Alex się tak bawi, wiadomo, no jakaś strata czasu to jest. Równie dobrze w tym momencie mógłby grać już drugą grę, a tak jeszcze na razie grają to. Tutaj jakiś atak, jakiś strzał na bramkę był od Bibi, no ale taki strzał no to za dużo nie zrobił. Alex już tutaj ładuje bramę, drugą zresztą, no i kolejna gra wygrana. No i tym razem trafili na dosyć mocny team, Gripsao, Ness oraz It's Fire, Piper, właśnie Stu oraz Colt, także w końcu mamy tutaj dobrych graczy w przeciwnym teamie, no i zobaczymy sobie, jak właśnie tutaj poradzą. Surge już się nie może naładować, już ten mecz nie trwa 20 sekund, tylko jak na razie mamy bezbramkowy remis, jeszcze minuta 50, 4 oglądających, no Vital na pewno musi tutaj wykierować, ewentualnie tu cały team musi dobrze zagrać, no Surge ma na pewno ciężko tutaj się naładować, chociaż jeszcze od Colta dał radę tutaj dwa strzały wyciągnąć, mamy już drugi level, także troszkę lepiej z tym Surge'em, no Piperka coś tutaj celuje, Stu będzie jeździł, Vital się tutaj czai, żeby jakoś tego ulta fajnie wykorzystać. Teraz, tak jak mówiłem, Surge będzie miał dużo łatwiej się naładować, widzimy, że od razu czerwony team jest puszowany pod własną bramkę. Także wydaje mi się, że jest to ogólnie kwestia czasu, aż właśnie strzeli Vital albo Alex. No okej, tutaj malutkie problemy, ale Vital ubił Piperkę, no i ładuje pierwszą bramkę, 1-0. I zobaczymy, czy pójdzie im tutaj łatwo z tą drugą. Piperka trafia ładnie, dwa razy Vital i już ginie. Hyper od Piperki. No i będziemy mieli wyrównanie. Szybka odpowiedź na właśnie gola Vital Sharka, 1-1, 50 sekund meczyku jeszcze. Jakbym miał ogólnie oceniać, to czerwony team troszkę lepiej ma tutaj właśnie w tej gierce, jeżeli chodzi o postacie. No mają dużo postaci na zasięg. Niby Surge ma ten drugi level, ale brakuje zasięgu. Alex również tutaj zasięgu za dużego nie ma. No widzimy, próbuje tutaj podejść, ale on jest od razu kasowany. Hyper od Piperki, drugi zresztą, jeszcze Stu. Ależ teraz tarapaty mają, zostaje sam Surge i czy to będzie przegrana? Przegrał. Vital Shark przegrał na odcinku. Dostał mocniejszy team, no zobaczmy, 10-1 Piperka wykręciła. Minus 50 pucharów wpadło dla Vital Sharka. Masakra, minus 50 pucharów. Będzie musiał sobie to odrobić. No myślę, że około 10 gier, żeby to odrobił. Tak mniej więcej oczywiście mówię, no i widzimy, no lepszy team się trafił, no i od razu tutaj dostał minus 50. Nie było tak łatwo jak w kilku poprzednich. W ogóle zobaczmy sobie, bo to trafili właśnie na ten team. Tutaj It's Fire, Gripsao oraz Ness, ta Piperka, która wykręciła. Chociaż zobaczmy, no na Piperce też miał 3100 pucharów. Zobaczmy sobie Gripsao, który miał na Stu, no prawie dwa koła. I tutaj It's Fire miał na Colcie 1340, także no mocny team się trafił. Minus 50 pucharów, cały winstreak stracony. Dalej tutaj Vital gra, widać się nie poddaje, no nie może się poddać po takim jednym meczyku, wiadomo, no nie wszystko będzie wygrywał. Tutaj no musi na nowo tego winstreaka nabijać.
Także troszkę tutaj mniej tych pucharów dostanie, przynajmniej za ten mecz dostanie tylko jeden pucharek. I widzimy, no słabszych przeciwników daje, te mecze trwają po 20-30 sekund. Co tym razem dostanie? Czy znowu minus 50? Wydaje mi się, że nie, bo szansa, że trafi na jakiś dobry team, jest raczej mniejsza. Wiadomo, ja też to ogólnie nagrywam o 5:47, także o tej godzinie raczej dużo osób nie gra. No mieliśmy przed chwilą właśnie team, ale tak wydaje mi się, że raczej rzuca randomami, a przynajmniej takimi tutaj graczami, którzy no nie bardzo sobie radzą. Kolejna pierwsza szybka bramka na Jackie, Mortisa i Baza, więc no zresztą widzieliście, jak to wyglądało na lepszych graczy i jak to wygląda aktualnie. Szybko, wydaje mi się, że szybko tutaj Vital odrobi sobie te puchary. Na razie ubijają tutaj Baza i będzie gol czy nie? No taki strzał nie za bardzo bym powiedział. Jeszcze się tutaj przeciwny team broni, ale wydaje mi się, że jest to kwestia czasu po prostu, aż tutaj Vital odniesie zwycięstwo. No czy on go porobi, ten Surge odpuścił Bazowi, ale na spokojnie go jest w stanie ubić. Już tutaj ginie, dokładnie, druga bramka od razu strzelana, mamy wygrany kolejny mecz. Aktualnie jeszcze tutaj Vital gra, ale my już nie będziemy pokazywać. Ma na tym MO 29 085 pucharów. Jeżeli taki odcinek z podglądania topowego gracza wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie również kanał. Ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka, siema.